Nie.
Cześć, witam. Jesteśmy na kanale Husator, a za mną stoi bardzo wyjątkowy motocykl Honda Goldwing tysiąc dwieście, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok i chcemy tym materiałem również udowodnić Wam, że takie pojazdy można zrobić, takie pojazdy możemy przygotować do sezonu i pomóc Wam, bo wiem, że nie każdy serwis, tak jak tutaj klient miał taki problem, nie każdy podejmuje się w ogóle już naprawy tego typu motocykli. Dla nas to była przyjemność i zaraz Wam na szybko pokażę ten motocykl i jednocześnie będę Wam opowiadał, jakie czynności były zrobione oraz ile to wszystko kosztuje, bo to też powinno Was bardzo zaciekawić. Więc obracamy kamerkę, a Wam życzę miłego oglądania i słuchania. Tak prezentuje się właśnie Honda Goldwing tysiąc dwieście Legenda. Jeśli chodzi o stan tego pojazdu, uważamy, że jest jak na swoje lata świetny. Zobaczcie sobie przede wszystkim silnik, o którym będę mówił, jeśli chodzi o czynności, które były robione przy okazji naprawy tego motocykla. Lecimy tutaj wyżej, zobaczcie. Mamy tutaj jakieś pokrętła od radia. Tak wygląda kokpit, jak w samolocie. Bardzo fajna, wysoka kierownica. Przełączniki po tylu latach są naprawdę w bardzo fajnym stanie. No tutaj jakość tego jest bardzo wysoka. Jak to wygląda, jeśli chodzi o przód? Również w bardzo fajnym stanie. Wygląd retro, ale to też ma swoich zwolenników. Wyposażony jest w gmole, które jak widać już ochroniły ten silnik i pokrywę przed uszkodzeniem. Mamy tutaj oparcie kierowcy, bardzo wygodne, dodatkowo oparcie pasażera razem z podłokietnikami, dodatkowe schowki oraz kufry, kufry centralne oraz kufer boczny, antena i tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o prezentację. A teraz powiem na szybko, jakie czynności były wykonane. Główny problem w tym pojeździe było problem z ładowaniem. Okazało się, że regulator oryginalny, który był, po prostu spalił alternator. Nie ma tam już tak naprawdę kostki, więc on spowodował cały ten ambaras. A żeby dostać się do alternatora, to jak wszyscy wiedzą, którzy się interesują Goldasami, no niestety wymaga ściągnięcie po prostu całego silnika, wyciągnięcie go z ramy i dopiero wtedy dochodzimy do alternatora, do sprzęgła. I teraz skupmy się na alternatorze. Osoby, które mają problem z ładowaniem i nie jest to regulator, to kosztuje dziewięćset złotych, więc taką usługę robimy. Jak macie zdemontowany silnik, wysyłacie nam alternator i to Wam ogarniemy. Jeśli chodzi o regulator, tutaj już klient miał swój, jakiś zamiennik chiński, jego zamontowaliśmy, ładowanie jest książka, więc też może być taki regulator. Jeśli chodzi o demontaż tego silnika w Wszystkie te czynności związane z naprawą to jest koszt u nas dwa tysiące pięćset około złotych brutto, powtarzam, jak ktoś ma firmę, może sobie odliczyć V A T. I w tych czynnościach mamy demontaż, montaż silnika, czyszczenie gaźnika, regulację, wymiana płynu hamulcowego, odpowietrzenie, demontaż i montaż alternatora, wymiana płynu em, wysprzęglika, sprawdzenie klocków, wymiana filtra paliwa, czyszczenie filtra powietrza, wymiana oleju i montaż tutaj tego wyłącznika świateł, o którym zaraz powiem. Tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o ceny. No to jest bardzo ważne. Jak chcecie, żeby ten Goldas Wam jeździł, było dobre ładowanie, trzeba poświęcić mnóstwo czasu, żeby to jeździło. Ja już miałem nim jazdy testowe, bardzo fajnie wyważony motocykl, równo jeździ i jest, uważam, świetną alternatywą dla osób lubiących retro, ale lubiących również jeździć w dalekie trasy. Ja dziękuję za uwagę, przypominam, udostępniajcie, subskrybujcie, no i zapraszam do kontaktu osoby, które mają właśnie tego typu motocykle.